Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj sobie przygotujemy żurek. Taki fajny, świąteczny żurek. I powiem Wam tak, zakwas na żurek możecie sobie kupić w sklepie, ale on nigdy nie będzie taki jak Wasz własny domowy. Dlatego też szybko przygotuję sobie taki zakwas, a potem przejdziemy do żurku. Tutaj mam trzy czwarte szklanki mąki żytniej. Wsypuję sobie to do glinianego naczynia. Możecie też zrobić, wiadomo, w jakimś słoiku, ale wtedy to wszystko przykrywacie jakąś szmatką. Ja tutaj mam, o, taką przykrywkę fajną. I przepis jest taki, na jedną szklankę mąki żytniej dajecie cztery szklanki wody. Tak więc ja tutaj cztery takie trzy czwarte sobie wleję. Letniej wody. Tyle żurku jak zrobicie, to będziecie mieli na całą dużą rodzinę, która się Wam zjedzie na święta. Musimy sobie to tylko wymieszać, żeby nie było żadnych jakichś grudek. No, już ładnie jest. I teraz tak, czosnek. Pięknie pachnie, świeży czosnek. Dajemy ten czosnek od razu do tego, cztery y, ząbki. Do tego też kawałek chleba zwykłego. Może, może to być jakiś razowy, bo to jest taka szczepionka, która pobudzi żurek w działaniach. I przyprawy. Wrzucamy trochę pieprzu ziarnistego. Jeżeli lubicie pikantne, dodajcie trochę więcej. Jeżeli nie, to tylko kilka ziarenek. Oczywiście liść laurowy. Z dwie, z cztery takie liście laurowe. Trochę białej gorczycy. Nie za dużo, bo to doda fajnego smaku. Niektórzy dają, niektórzy nie, ale ostatnio mi babcia powiedziała, żebym dodał. Teraz moja ulubiona przyprawa w całym żurku, majeranek. I też tak dość hojnie tego majeranku, żeby był fajny zapach. Jeszcze tutaj mam ziele angielskie mielone i to ułatwi nam sprawę. Nie za dużo tego, bo to jest mocna przyprawa, bardzo skondensowany smak. O, tyle nam wystarczy. I teraz sobie to wszystko mieszamy. Mieszamy po to, żeby pobudzić to wszystko do działania, żeby nam się fajnie zakwasił ten y, żurek. I odstawiamy w ciepłe miejsce na cztery pięć dni. Pamiętajcie, żeby codziennie ten żurek kilka razy sobie tak zamieszać, żeby te przyprawy naprawdę za, y, zaprzyjaźniły się z tymi smakami i wtedy macie fantastyczny żurek. Ja sobie to odstawiam tutaj i do zobaczenia za cztery dni. Zakwas na żurek mamy już gotowy. Mój stał cztery dni, za chwilę sobie przeleję go tutaj. No i tak, zaczynamy od wody.
Musimy sobie ją zagotować. Znaczy do zimnej wody. Teraz wrzucamy świeżą kiełbasę. Ja sobie zrobiłem taką kiełbasę. Jak ją przygotować, na pewno będzie przepis. Zobaczycie w innych moich filmach. I wrzucamy ją ładnie do wody. I ona tutaj odda cały smak. Ona odda wszystko to, co chcemy, tak? Moglibyśmy dać yy, już zaparzoną kiełbasę, no ale po co? My chcemy ten smak i to jest dla nas najważniejsze. A może sobie to przestawię tutaj, z boku, niech sobie stoi. Dobra. I tak, i na takiej zwykłej patelni musimy sobie podsmażyć cebulkę. Trochę oleju. Żurek to jest naprawdę fantastyczna zupa. Ale powiem Wam, że jest y, bardzo łatwa do zrobienia. I nie wiem, dlaczego ludzie nie lubią robić żurku. Poczekam, aż się tylko to zagrzeje. A ja sobie tylko teraz y, wezmę i przeleję ten żurek, który jest tutaj. O. Ja już sobie tutaj pokroiłem dwie duże cebule. Znaczy nie ja, tylko Magda, <laughs> ale muszę was okłamać, no niestety. Magda mi tutaj pokroiła dwie duże cebule. Wrzucamy. I kilka ząbków czosnku. To chyba było, ile było tego czosnku? Trzy ząbki czosnku. Podsmażamy to na samym początku. Bo jak widzicie, tutaj ugotowałem sobie wcześniej ziemniaki. Znaczy Magda ugotowała. <laughs> Dzisiaj to Magda wszystko gotuje. Bo ja byłem w sklepie, nie? No i ta cebulka podsmażona, połowę z tej cebulki albo jedna trzecia idzie od razu do ziemniaków, bo wtedy macie ten taki dobry smak tych ziemniaczków w tym żurku. Nie zapomnijcie o cebuli. Świetnie wygląda. Ona ma być właśnie taka podsmażona, bo ja lubię taką mocno podsmażoną cebulkę w, w moich ziemniakach. I tak jak mówiłem, wrzucamy trochę tutaj do ziemniaków. Cała reszta idzie do żurku. Tak, ściągnijmy wszystko z tej patelni. Nie chcemy, żeby nic zostało, bo teraz na tej patelni wytopimy sobie boczek. I teraz tutaj mam boczek. Dość dużo boczku. Wrzucamy sobie to na tą patelnię i podsmażamy. Dość, dość mocno, bo chodzi o to, żeby boczek był naprawdę chrupiący. I on odda cały smak temu żurkowi. No. Tutaj mam ten żurek, cały zakwas, który mi się ukisił. I co? Wlewam go do, do naszej zupy. Pamiętajcie, żeby wymieszać. Tutaj nam się ten boczek wytapia. Tutaj nam się boczek wytapia, a my musimy spróbować, czego ten żurek potrzebuje. Mm. Żurek jest taką zupą, która musi być dobrze doprawiona. Tak więc dajemy sobie trochę soli. Tyle powinno wystarczyć. Damy też trochę pieprzu. On musi być taki lekko ostry. Dobrze, że gorczycę dałem wcześniej. To ona to nadrobiła, ale pieprz zawsze się przyda.
Dodam jeszcze trochę lubczyku. Ja lubię lubczyk. Lubczyk i majeranek. Majeranek zawsze daję też na końcu, jeszcze jak, jak doprawię zupę. Szczyptę tego, szczyptę tego lubczyku. Tyle wystarczy. Dobra, i już powinien być w porządku. Jak widzicie, fajnie nam się zagotował, więc jeszcze dwie minutki pogotujemy i żurek będzie gotowy. Mm, pachnie świetnie. Mm. O, idealnie. I teraz, kiedy się boczek fajnie podsmażył, wrzucamy go całego, o, do naszej zupy. Z całym tym tłuszczem. Ten tłuszcz to jest ten smak, nie przejmujcie się. Od tego na pewno wam się nic nie stanie. Szczególnie na święta jest tyle tłuszczu wszędzie. No. I zupka jak marzenie. Będziemy wykładać. Zupa jest już gotowa, więc nakładamy ziemniaki. O. Na samym początku ubite fajne ziemniaki. Tutaj na środek talerza. Z dwie takie kulki nam wystarczą. Teraz wyciągnę jeszcze odrobinę kiełbasy. Popatrzcie, jaka ona jest fajna, biała. Przejdźmy z nią tutaj. Bo to jest za duży kawałek, żeby ją tak w żurku dawać. Więc możemy sobie ją pokroić. To jest swojska kiełbasa. Naprawdę sam ją robiłem. No i teraz takie kawałki kiełbasy można sobie ułożyć pięknie tutaj. O. Świetnie. Jeden kawałek nawet sobie szybciutko tutaj, o, spróbuję. Mm. Mega. No i co? A, jajko. Zapomniałem o jajku. Takie dwie ćwiartki spokojnie nam wystarczą. <clears throat> I całość zalewamy naszym żurkiem. Mam chochlę, ale tyle mi wystarczy. O. I tutaj widać te kawałki tego bekonu. Czuć nawet tą cebulę i czosnek. Mm. To jest prawdziwy domowy żurek. Moja babcia zawsze taki robiła. Mm. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo babci. I dziękuję wam. Dziękuję za to, że oglądacie. Musicie sobie przygotować taki żurek na święta. To jest typowa rzecz, typowa rzecz, kto, którą każdy powinien w domu gotować na święta. Przeczytałem kilka waszych komentarzy pod filmikiem z kiełbasą i wszyscy chcecie, żebym podał żurek w chlebie. Tak więc szybko wam pokażę, jak to się robi. Musimy sobie kupić okrągły chleb i nacinamy górę. Spróbujmy, żeby to było dość równo. Na pewno równo mi nie wyjdzie, ale to tak fajnie, swojsko. Hop. Mm. O tak. No i co teraz? Musimy wyciągnąć całą zawartość.
Hop. I tylko zostawiamy skórkę. Układamy sobie kiełbasę. Tutaj na samym środku jeszcze wrzuciłem sobie trochę chleba, bo na tym chlebie sobie położę tą kiełbasę, żeby ona była widoczna. Żeby nikt nie powiedział, że o, co, kiełbasy nie ma? Jest kiełbasa widoczna. Do tego jajko. Bo wiadomo, jajko i żurek muszą być. Musi być jajko w żurku. I teraz to tym własnym, domowym żurkiem zalewamy. Piękna sprawa. No niestety nie ma aż tak dużo tej, tego żurku, ale wygląda fantastycznie. I powiem Wam szczerze, że jeżeli ktoś zje cały chleb z żurkiem i jeszcze do tego z kiełbasą, to musi być taki, bo ja to będę jadł na, przez dwa dni przecież, nie? Dziękuję bardzo, to był przepis na żurek i zapraszam po więcej filmików na Facebooka, stronę Kocham Gotować. Do zobaczenia.